Powiem Wam, że w pierwszej chwili on pachnie jak mokry pies. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na teścik kolekcji Claresy we współpracy z Kitulec. Dostałam paczkę P R-ową, w której skrywa się cała ta kolekcja, już Wam pokazuję, nic jeszcze nie obmacywałam, nie sprawdzałam, chciałam to zrobić już tutaj z Wami. Tak prezentuje się środek, mamy tutaj zarówno rozświetlacz, jak i puder rozświetlający, jakąś taką bazę rozświetlającą, róż w kremie, pisak do piegów, konturówki oraz błyszczyki. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak mi się to sprawdzi, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I celowo dzisiaj, słuchajcie, nie nakładałam podkładu yy, i wyglądam trochę jak Crazy Frog, ale po prostu czuję, że coś mnie bierze już od wczoraj wieczora. Nawet zrobiłam sobie jakiś tam, wiecie, rozpuszczany ten siuwak do picia na przeziębienie. I mam trochę przytkany nos i ogólnie tak, wiecie, wstawając dzisiaj rano stwierdziłam, że nie wiem, czy uda mi się nagrać ten odcinek, ale robię co mogę, także nie mam jeszcze podkładu celowo, dlatego że chciałabym nałożyć najpierw na twarz tę rozświetlającą bazę, bo jestem ciekawa, jak zadziała. I to jest teoretycznie produkt, który ma wygładzać, rozświetlać, wyrównywać niedoskonałości oraz zapewniać skórze nawilżenie i miękkość. I ma być to dobre jako samodzielny primer, baza pod podkład, glow booster do mieszania z podkładem i tak dalej i tak dalej. Dokładnie coś w stylu tego rozświetlacza z Rimmela, który tak bardzo lubię. Także zobaczmy, czy to ma pipetkę, czy to ma aplikator. Tak, nawet ten aplikator jest jak w Rimmelu. Jeśli chodzi o kolor, to chyba będzie dosyć ciepły, chociaż Rimmel też ma taką lekko ciepłą poświatę. I wiecie co, jest ciut gęstszy od Rimmela, trochę może bardziej lepki, ale jeśli chodzi o blask i ogólnie o konsystencję, to ona jest bardzo podobna. I u mnie takie bazy nie do końca mają rację bytu, szczególnie zimą solo na twarzy, dlatego że mam wrażenie, że tym blaskiem uwypuklają wszystkie moje zaczerwienienia, popękane naczynka, więc podkład i tak będę nakładać. I nałożę sobie teraz mieszankę, nowość z Catrice Invisible Cover Foundation. Ja mam go w dosyć jasnym odcieniu, w jakim to musicie sobie zerknąć chyba ze dwa odcinki temu, bo go testowałam, bo tutaj niestety nie jest to nadrukowane. W każdym razie użyję sobie właśnie tego podkładu i wymieszam go z kapką dosłownie tego podkładu z Sephory. To też względna nowość Reveal the Real. On jest z kolei ciemniejszy, także mam nadzieję, że uda mi się to powyrównywać. Jeśli chodzi o korektor, którego użyję, to będzie to tradycyjnie Huda Beauty w odcieniu Honey. Ok, moi drodzy, podstawę makijażową mam już gotową. Jeszcze w międzyczasie przygotowałam sobie makijaż brwi, więc możemy wreszcie przejść do kolejnego produktu, jakim będzie w tym przypadku róż w płynie. I to jest Liquid Blush two in one Cheek and Lip. Natomiast nie będę go stosować na ustach, bo do przetestowania mam jeszcze błyszczyki i właśnie te konturówki. Także lecimy z tym, zobaczmy. Ten kolor jest taki bardzo subtelny, więc wydaje mi się, że ma szansę mi się sprawdzić, szczególnie o tej porze roku.
No, nawaliłam go tak prosto z opakowania, ale zobaczmy, jak się będzie rozcierał i czy w ogóle da się go w ten sposób używać. Uuu, ma bardzo ładny kolor, takiej powiedziałabym gumy balonowej, ale jednak nie rekomenduję Wam go tak nakładać prosto z aplikatora na policzek, raczej na grzbiet dłoni i na gąbeczkę. Ale tak jak widzicie, roztarł się bez problemu. Podoba mi się bardzo ten jego lekko arbuzowy vibe. I podoba mi się też fakt, że w tym wszystkim, w tej swojej intensywności jest nadal dosyć pastelowy. Nie wybija się tutaj żadną taką jaskrawością. No róż dla mnie bomba, wygląda pięknie. Pora, moi drodzy, na rozświetlający puder i tak będę sobie zerkać w prawo, bo tutaj mam rozpiskę na temat tych produktów i to jest idealnie dopasowujący się do różnych odcieni skóry puder, który subtelnie rozświetla i utrwala makijaż, tworząc efekt świeżej, wypoczętej skóry. Także, jak rozumiem, ma się nadać do całej twarzy, także sprawdźmy, czy taką funkcję w moim przypadku spełni. No to chyba będzie bardziej rozświetlacz, szczerze, niż puder. Ale dobra, wezmę ten większy pędzelek z Eveline i po prostu zacznę go nakładać na boki twarzy, czyli tam, gdzie jest teoretycznie po prostu bezpiecznie to zrobić. Mhm. I on daje efekt tafli, powiedziałabym o mokrej skóry, widzicie? Także pozwolę go sobie tutaj nałożyć głównie na boki twarzy. No ale centrum sobie przypudrujemy już czymś bardziej matowym, czyli użyję pewnie pudru z Huda Beauty. Cieszy mnie to, że puder nie przyciemnia, bo wiecie, Kitulec jest bardziej zdecydowanie opalona niż ja i mogła tutaj wybrać takie pigmenty, które jasnych ludzi będą mocno przyciemniały. No ale jednak całe szczęście jest to puder transparentny, który powiem szczerze, że bardzo ładnie rozświetla taką taflą. No widać to szczególnie tutaj na grzbiecie dłoni, cały jego potencjał. Także nie jest tak źle, on nie wygląda jak spocona twarz, ale będę musiała tutaj strefę T, przestrzeń pod okiem, policzek i czoło potraktować sobie delikatnie teraz pudrem z Huda Beauty. Także korzystam z odcienia Cupcake, bo teraz po prostu świecę się za mocno. Ok, twarz przypudrowana i teraz uważam, że to wygląda naprawdę w punkt, także przechodzimy dalej. I użyjemy sobie teraz Loose Highlighter, czyli ma być to już, podejrzewam, rozświetlacz o pełnej mocy błysku. O, i wiecie, co mi to przypomina trochę? Tak z wyglądu pierwsze wrażenie. Petardę, czyli ten mój rozświetlacz, który zrobiłam z Glam Shopem. Ktoś to jeszcze pamięta? W każdym razie no, wygląda to na pierwszy rzut oka bardzo podobnie. Zobaczmy, jak wypadnie na policzku. Ja tak swoją drogą jeszcze gdzieś resztkę tego rozświetlacza mam w jednej z kosmetyczek, ale naprawdę już taki ciut, ciut. Dobra, nakładamy rozświetlacz. Mam nadzieję, że nie będzie mnie przyciemniał. Uff, będzie mocny. Okej, jest dosyć intensywny, ale wcale tak mocno nie przyciemnia. Może delikatnie.
No robi się taka łuna lekko, ale zaraz sobie doklepię ją jeszcze gąbeczką. No rozświetla mocno, leciutko, leciutko przyciemniam. No jest takim metalicznym rozświetlaczem, dającym lustro, więc myślę, że może spodobać się wielu osobom. No ale też będą osoby, którym się to zupełnie nie spodoba, bo to też wygląda trochę jak taka spocona skóra dla niektórych. Dobra, moi drodzy, rozświetlacz załatwiony, także przejdźmy do kolejnego produktu, którym już myślę zamkniemy temat makijażu twarzy. I to będzie Claresa Freckle Maker, czyli pisak do piegów od Kitulca. Mogłam ten pisak nałożyć wcześniej, żeby mieć nad nim większą kontrolę, no ale zobaczmy, jak poradzi sobie już na przypudrowanej twarzy. Ok, jest to pisak zakończony kuleczką, taką filcową, ale jednak kuleczką. Jeśli chodzi o kolor, to jest to taka oliwka, bym powiedziała. Dla mnie nie jest to do końca piegowy kolor, tak szczerze. Dla mnie kolor piegów to jest taki, który jednak jest delikatnie złamany rudością, a tutaj mamy dosyć chłodny, oliwkowy ton. I ja nie będę tego tak aplikować prosto z pisaka, tylko zrobię sobie kropki na palcu i będę je wklepywać. Ok, i jak mam taką podstawę lekkich piegów wklepywanych opuszkiem, to teraz dorobię sobie kilka już z pisaka. No ten pisak, szczerze Wam przyznam, nic nadzwyczajnego. Trochę wkurza mnie jego taki zielonkawy podton, bo nie wygląda naturalnie do końca. Nawet piegi, które mam na sobie wytatuowane, są cieplejsze, także teraz przykryte tym podkładem nie są widoczne. Natomiast to, co sobie dorysowałam, nie jest spójne z tym, jak ja odbieram to, jak powinien wyglądać pieg. Po prostu jest to dla mnie zbyt zielonkawo chłodne. Ale plus za to, że jest to pisak, który możemy sobie tutaj zdjąć, jeśli chodzi o intensywność. Nawet jeżeli aplikujemy go bezpośrednio z opakowania i zrobimy kropkę, to możemy ją nawet na przypudrowanej twarzy delikatnie doklepać, żeby nie była taka intensywna. No ale szczerze Wam przyznam, jeśli chodzi o pisak, to tutaj wielkiej miłości nie będzie, bo mam kilka fajniejszych pisaków, chociażby ten Kimchi Cheek, z którego korzystam najczęściej. No także w tym przypadku, no, no nie, nic mnie tutaj aż tak bardzo do niego nie przekonuje, ale może macie inne zdanie. Teraz słuchajcie, sobie na szybko zrobię jakiś make-up oczu i skorzystam z tej paletki Icy Nude od Hudy, bo w sumie mam ją, ale i tak dosyć rzadko z niej korzystam. Także może dzisiaj spróbujmy zrobić cieplejszy makijaż i zacznę od tego brązu. I nakładam sobie ten brąz na całą powiekę i ten sam cień nałożę też na dolną powiekę. W ogóle bardzo ładny taki uniwersalny kolor, który właśnie pasuje idealnie na całej powiece i może grać solo cały makijaż. I póki co nie będę tego jakoś bardzo, bardzo wzmacniać. Skorzystam od razu z błyszczącego cienia i to będzie ten szampański. Korzystałam już z tej paletki, nawet był tutaj test, ale robiliśmy znacznie chłodniejszy makijaż. No a teraz sięgam po cienie, po które bym tak intuicyjnie, jeśli chodzi o tę paletkę, nie sięgała. I nawet fajnie ten makijaż wychodzi. Dobra, moi drodzy, jeszcze skorzystam sobie z kapki tego cienia, żeby delikatnie wzmocnić zewnętrzne kąciki, ale mini, minimalnie. I jeszcze użyję kapkę tego, no takiego ciut brokatowego, metalicznego cienia. Nałożę go na sam środek tutaj powieki.
On ma taki beżowy podton, więc nie będzie się gryzł. Makijaż oczu już prawie skończony, jeszcze użyję najciemniejszego cienia z paletki i zrobię sobie takie szybkie kreski. Ok, moi drodzy, makijaż oczu gotowy, także przejdźmy już do makijażu ust. I wiecie co? Mm, no tutaj mamy konturówki i błyszczyki i tak mnie korci zarówno czerwień, no ale czerwień wiem, że ja nie wytrzymam w czerwieni dzisiaj cały dzień, a naprawdę długi dzień przede mną. I chyba najbliżej mi tutaj tego rozwiązania, czyli pierwszego z brzegu koloru i jest to zero jeden. Od razu skorzystam z konturówki, też zero jeden Karmel, czyli mamy tutaj spójną konturówkę razem z błyszczykiem, one tworzą taki duet. Myślę, że nakręcę taką szybką rolkę na Instagram, gdzie po prostu zesłoczuję też wszystkie te błyszczyki, konturówki i zostawię je obok siebie, także kiedy oglądacie ten odcinek, to ta rolka powinna już być. A teraz po prostu zajmijmy się malowaniem. Ale ten kolor wydaje mi się taki dosyć jasny, co? I jak na karmel dosyć chłodny. Ale przyznam Wam szczerze, że bardzo się cieszę, że jest to konturówka automatyczna. To sprawia, że zwiększa swoje szanse, że wrzucę ją do torebki, że faktycznie będę z niej regularnie korzystać. No bo nie będę musiała jej ostrzyć w międzyczasie. Kiedyś była taka konturówka z Too Faced, taka jakaś perfect coś tam. Ona później została wycofana i powiem Wam szczerze, że bardzo mi się ten kolor z tamtą konturówką kojarzy. Przejdźmy już do błyszczyku. Jestem ciekawa, jaką będzie miał konsystencję. Ojej, powiem Wam, że w pierwszej chwili on pachnie jak mokry pies. Ale drugie powąchanie sprawia, że ja już czuję tutaj jakieś takie nuty, które mają udawać deser, ale są dosyć syntetyczne i naprawdę pierwsze powąchanie to był efekt mokrego psa. Po smaku jest to błyszczyk lekko słodkawy. Kolorystycznie błyszczyk dopasowany, może ciut jaśniejszy od konturówki, ale jeśli chodzi o tonację, to jest to to samo. No i spójnie ze sobą wyglądają. Faktycznie wygląda to ładnie, jak zestaw. Także ten karmelowy duet, pomimo tego, że z karmelem nie ma zbyt wiele wspólnego, to bardzo ładnie wygląda i bardzo mi się podoba. Okej, to chyba, słuchajcie, ma udawać jakiś taki posmak kawy właśnie, ale nie wiem, skąd mi się ten pies na samym początku wziął. Jak będziecie mieć ten błyszczyk i go powąchacie, to może jest nadzieja, że poczujecie to samo, co ja w pierwszej chwili. W każdym razie to, co mam teraz na ustach, naprawdę, nie myślałam, że to powiem, bardzo mi się podoba. Okej, kochani, makijaż gotowy, także przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania. Zacznijmy od tej bazy rozświetlającej. Moim zdaniem jest to produkt ewidentnie, znaczy tak mi się wydaje po prostu, inspirowany tą bazą z Rimmela, a może na przykład ewentualnie tą bazą z Charlotte Tilbury, natomiast baza z Charlotte, ona trochę inaczej się zachowuje, więc jedyne co tutaj widzę to może inspirację opakowaniem, ale ogólnie to jak działa ten konkretnie produkt, naprawdę bardzo, bardzo przypomina mi bazę rozświetlającą z Rimmela. Jestem jednak ciekawa, jak to wszystko się utrzyma, bo tutaj na mojej twarzy pojawiło się sporo blasku, naprawdę dużo więcej niż zazwyczaj i to jest taki perłowo metaliczny blask, który odbija właśnie taflą, który może, choć nie musi oczywiście, pod koniec dnia wyglądać bardzo intensywnie, wręcz potwornie intensywnie.
Także zobaczymy. I moim zdaniem jeden z najfajniejszych produktów jest ten róż do policzków. Idealny odcień, przepiękny, łatwy w pracy. No i też powiem Wam, że jest to taki nietypowy kolor różu do policzków, bo on jest intensywny, natomiast ma w sobie dużo tej takiej pastelowości, więc nie przytłacza policzków i naprawdę bardzo łatwo i sprawnie się z nim pracuje, także serdecznie polecam. Jeśli zaś chodzi o puder rozświetlający i rozświetlacz sypki, no to tutaj nie jestem zaskoczona tym, co dostałam. Dostałam tutaj Kasię Kitulec w pełnej okazałości. Zarówno jeśli chodzi o ten puder rozświetlający, no to jest to już dosyć intensywna tafla, która może niektórych przytłoczyć, także jeżeli mogę Wam coś zasugerować, to na pierwszy raz najpierw przypudrujcie twarz i dopiero boki policzków potraktujcie sobie tym pudrem rozświetlającym, przyzwyczajając się po prostu delikatnie do tego efektu, bo jest on dosyć intensywny, to jest taka mokra tafla. No, dla niektórych może to po prostu wyglądać na spoconą skórę. Jeśli zaś chodzi o Loose Highlighter, no to jest to już troszeczkę bardziej iskrzący produkt, natomiast nadal ma bardzo mocne metaliczne wykończenie, jak tafla lustra, tafla szkła. Także jeżeli lubicie coś takiego, to będziecie zachwyceni. Jeżeli jednak już to kojarzy Wam się właśnie z takim przetłuszczeniem cery, no to ja bym tutaj powiedziała pas. Jeśli chodzi o pisak do piegów, moim zdaniem trochę za chłodny, trochę za zielony. No on tutaj, nie wiem czy to zobaczycie, ale nawet na grzbiecie dłoni wygląda tak lekko zielonkawo i jest raczej chłodnym produktem, więc do piegów mi to nie pasuje po prostu. Chociaż może panikuję, dajcie mi znać. Ja po prostu zdecydowanie bardziej lubię trochę cieplejsze pisaki, które faktycznie wyglądają jak piegi. No i powoli zbliżając się do końca, podsumujmy sobie jeszcze konturówkę i błyszczyk. Jeśli chodzi o kolor jeden, moim zdaniem to jest perfect match, wygląda fenomenalnie, to jest idealny odcień nude, który nie ma w sobie ani różowej poświaty, ani zbyt rudej, ani też, wiecie, zbyt brązowej, oliwkowej, po prostu idealny w tonacji nudziak. Także serdecznie polecam. Także mam nadzieję, że dobrze mi się utrzyma i zabieram ze sobą ten duet w plener. Także mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt dziewięć i makijaż mogę już uznać za skończony. Także do zobaczenia wieczorkiem na ostatecznym podsumowaniu. Pa, pa, pa. Dobra, moi drodzy, wracam do Was po calutkim dniu. Jest już dosyć późno. Zaczynaliśmy nagrywać o siódmej z minutami, jest dwudziesta trzecia dziesięć i tak prezentuje się makijaż bez poprawek. Jeśli chodzi o usta, no to tutaj nakładałam na nie, zresztą to widać, taki prawie że bezbarwny, lekko czekoladowy błyszczyk z Fenty, który dostałam jako gratis przy jednych z zakupów. I tak się prezentuje make-up, jeśli chodzi o twarz, nietknięty ani żadnym pudrem, ani niczym tak naprawdę. Troszkę Jestem ściastkowana. Troszkę mam jakieś takie wrażenie, że coś mi tu wyskakuje, ale mm, zbiega się to trochę z moim cyklem, <laughs> więc wydaje mi się, że to, że wyskoczyła mi tutaj krostka i że tutaj ogólnie to czoło jest takie trochę nieswoje, może być spowodowane tym, że po prostu dzieje się u mnie hormonalnie. Natomiast to, co zauważyłam, to fakt, że troszkę ten make-up jest ściastkowany i nie zwalam tego do końca na tę bazę rozświetlającą. Mogłam po prostu dzisiaj rano użyć jakiegoś naprawdę turbo sprawdzonego podkładu, bo jeśli chodzi o ten z Catrice, no to używałam go tylko raz. Dzisiaj jeszcze wymieszałam go z innym fajnym podkładem z Sephory, ale ogólnie ten podkład z Catrice już po pierwszym użyciu miałam wrażenie, że troszeczkę tak ciężko na mnie wygląda. No i dzisiaj w połączeniu z tą rozświetlającą bazą, ta zastygająca lekko formuła, taka trochę ciężkawa bym powiedziała, no wygląda na koniec dnia już nie aż tak oszałamiająco i wygląda po prostu ciężko i tak troszkę się czuję jak plastuś w tym momencie. No ale nie chcę tego zwalać absolutnie na bazę, bo możliwe, że po prostu kiedy nałożę na nią jakiś sprawdzony podkład, mój ulubiony, czy to ten z Fenty Beauty, czy ten z Inglota, czy nawet krem B B, ten Baby Skin Effect z Erborian, to wszystko będzie w porządku. Ale jeśli chodzi o modelowanie twarzy, no to ono, tak jak widzicie, nadal ten róż jest widoczny, co prawda troszeczkę się wyświeciłam, nie aż tak bardzo, właśnie dlatego, że ten podkład z Catrice ma właściwości matujące, więc myślę, że tutaj zbalansowany tą rozświetlającą bazą nie miał aż takiej szansy się wyświecić, bo tutaj się wszystko właśnie tak wyrównało. Więc powiedziałabym, że świecę się w mniej standardowym stopniu niż zwykle. Natomiast róż nadal jest widoczny, rozświetlacz trochę zbił się w taką jedną globalną masę, co nie do końca mi się podoba. Ja lubię, kiedy buzia jest świetlista, ale kiedy błyszczy się taką naturalnością, bez żadnej perły, a tutaj trochę chyba ten puder rozświetlający nałożony prawie że globalnie na całą twarz nie był dla mnie najlepszym rozwiązaniem. Natomiast będę sobie z tych kosmetyków korzystać, będę je testować dalej. Ogólnie nie uważam, żeby była jakaś tutaj wielka wtopa, no może delikatna wtopa dla mnie osobiście, to jest oczywiście tylko moja opinia, to ten pisak, bo jest dosyć zielonkawy. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe produkty, no to całkiem fajnie dzisiaj mi się z nich korzystało. Jeżeli coś sobie upatrzycie, to myślę, że możecie po prostu się skusić i nie będzie żadnej tragedii, wpadki w trakcie. Zarówno te konturówki, właściwie konturówka włożyłam tylko jednej, jak i błyszczyk fajnie mi się sprawdziły, no ale później ich nie reaplikowałam, bo po prostu o nich zapomniałam, bo wsadziłam je tutaj do opakowania, jeszcze nakręciłam taką szybką rolkę, którą może uda mi się zmontować z takim podsumowaniem tej kolekcji na Instagram. Ale całkiem długo się to dzisiaj w ciągu dnia utrzymywało mi na ustach, no i ten kolor tej konturówki numer jeden jest naprawdę, uważam, całkiem fajny, przemyślany w połączeniu z błyszczykiem, wygląda to bardzo dobrze.
Nie jestem do końca przekonana do koloru trzy, bo tam ten błyszczyk jest taki bardzo jasny i boję się, że to by były takie usta wręcz a la Kim Kardashian sprzed dziesięciu lat albo sprzed piętnastu wręcz. Także będę musiała po prostu go nałożyć i się o tym przekonać, czy to kolor dla mnie. No ale ogólnie kolekcja w porządku. Dajcie mi znać, czy coś upolowaliście, czy w ogóle ona jest dla Was jakkolwiek atrakcyjna, czy nic Was tam nie przyciągnęło. Po prostu jestem ciekawa też Waszego zdania, bo jest to taka kolekcja trochę zachowawcza, ale bardzo w stylu Kitulca, stawiona na glow, na glow i na ustach, na glow na twarzy. Także troszeczkę może brakuje mi jakiejś paletki cieni, bo też ten test byłby bardziej pełny. No ale wiadomo, że nie każda kolekcja musi kończyć się pełnym wypasem i kosmetykami do pełnego makijażu. Także to wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Serdeczne dzięki za uwagę, ściskam. No i oczywiście, jeżeli tylko będziecie chcieli, to widzimy się już niedługo na moim kanale w następnym odcinku. Do zobaczenia, buziolki, pa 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 pa.